Dzień dobry, ja jestem Mucha, jest ze mną Maciej i wróciliśmy do czołgów, haha. Przedstaw się.
Fajnie, no. Dobry wieczór.
No. A nie, pełna kulturka, a nie tutaj chamstwo się szerzy. Jesteśmy we francuskich czołgach B jeden, czwarty tier. Dobrze powiedziałem.
Mimo że mamy szóstki, jeździmy gu- jeszcze gównami. Do tego.
Ja jeszcze mam niszczyciel na czwartym tierze i bardzo bym chciał w końcu ten wbić na piąty tier, żeby mieć tego całego, hel-, e, nie Hellcata, tylko Wolverina.
Ale to... A, ty masz amerykańskiego i niemieckiego niszczyciela, nie?
No. Ty masz, ty sobie zrobiłeś Hellcata, to ja nie chcę mieć Hellcata, ja sobie zrobię Jacksona.
Dobrze pamiętam. Ty jesteś głupi.
Ja sobie zrobię Jacksona i zobaczymy, co będzie lepsze.
Jackson jest... Jackson jest wolny i do tego szybko pada. Wiem, bo widziałem już Jacksona w akcji.
Jackson ma takie samo działo jak Hellcat.
Ale on jest wolny. Kurde, jedzie tylko trzydzieści czy czterdzieści na godzinę.
Mi wystarczy tyle.
Ach. A Hellcatem to kurde, zanim coś odwrócisz działo, to ja już ci strzelę dwa razy. Znaczy takiego Jacksona. Hellcat to już kurde, może ma słaby pancerz, ale trzeba nie umieć grać po prostu, nie? Mało się kampi, raczej mało się kampić, a dużo działać. No i teraz pewnie kampi.
Te Francuzy, ten Francuz to ma strasznie słabe działo, tylko sześćdziesiąt obrażeń, co to jest?
Ale nieraz wchodzi po ponad sto, nie? Już chodzę.
Mi jeszcze się nie zdarzyło, żeby tyle weszło.
No na razie ma słabe, a poczekaj na tier piąty.
Ale ja już mam wymaksowane działo, ja mam najlepsze działo.
No ja też.
I mi w-, teraz weszło za sześćdziesiąt, to jestem w szoku. To jest jedno z wyżej, co poszło.
Ile weszło? Ile weszło?
sześćdziesiąt.
Wow. Szacun.
Dużo, nie?
Ja. Od razu nie ma się koksa, trzeba być cierpliwy, nie?
No.
pięćdziesiąt trzy, wow. Na raty będziemy. Radka, kurde, pożyczka Radka. Zaraz tego rozwalę, kurde, wkurzamy. <laughs>
Co, podjeżdża ci?
Wysunąłem, wysunąłem go i tyle, i się cofa teraz debil.
Fuck, nie trafiłem w niego.
Ale beka.
Znowu nie trafiłem. W dupę mnie, w dupę mi ktoś strzelił.
W sumie może przed... Podrywałem cię. W sumie z drugiej strony, ja mi też też strzelił. Kogoś nie widać. Dobra, chodź, idziemy w drugą stronę, bo nas zabiją. Też się kampi, a my nie wiemy kto, nie?
Ej, ale tutaj pełno czołgów wyjeżdża. Zostań tu jeszcze.
Znowu mi zabrał fraga, ale tutaj chyba chodzi o uszkodzenia. Kto ma więcej uszkodzeń, ten tym więcej dostajesz expa.
Nie wiem dokładnie, jeszcze nie ogarnąłem schematu.
Znowu dostałem, kurde, w gąsienicę. Ktoś tam z tyłu wali.
Czekaj. Jadę, kurde, bo już. Nie ma co się kampić.
O Jezu, tu jeszcze Matylda.
Ty no jak na tier czwarty to dużo ma jak czterysta dwadzieścia P Z A, nie?
No, na czwarty to dużo. Przecież ja mam tego Panzera. Panzera czwórkę, co jest piątym tierem, co ma czterysta dwadzieścia. Ale używam...
Sobie do...
Ale używam tej gorszej wieży, bo mi się bardziej podoba wizualnie.
Dlatego Fran...
A tak to bym miał czterysta osiemdziesiąt expa.
Dlatego...
E, jakiego expa?
Dlatego Fran...
H P.
Dlatego Fran... Francuzy takie koksy są, bo mają dużo życia i później dobre działa, nie? Wszystko mają dobre. czterdzieści jadą na godzinę, czego chcieć więcej, no? Od ciężkich czołgów.
Nie wiem, ale strasznie, strasznie wolni jesteśmy, to wiem na pewno.
Kurde, no. No, bo to dopiero początki są. Od piątego już będzie fajna zabawa, no. O, dobra, trzeba się schować, za słabe radyjko jest.
Radio Maryja.
Ja. No to niech przyjedzie cwanek, ja tam się teraz takimi czołgami to zazwyczaj chyba tylko się kampić, bo za wolne są na akcję. Na szarżowanie.
Nic nie mogę ucelować.
No ja tylko raz trafiłem.
Zaraz, zaraz się wkurzę, pojadę kurde na Matyldę i padnę.
No. Dokładnie, padniesz jak... Jak kurde mucha. Pada z laczka.
No. No. <laughs> Zlaczka w plecy i... I koniec.
To jak Adrian co mówi, nie?
Cicho, zaraz będą wyjeżdżać, chodź, wyjeżdżają.
Rzeza mam. Za dużo piłem, mam kaca.
Dobra, jeszcze jeden strzał, zostaw mi go. Dobra, mamy go.
O, po jednym mamy.
O, ty też masz.
No jak?
No to słodko.
Nie ma lipy. Nie ma lipy, no. Ty no nie wal we mnie, bo odwróciłeś mi działo.
Przepraszam.
Ty woszu, ty. Kurde, wiesz, że ma pewnie ponad sto defa, że nie mogę przebić. Le.
Co? M trzy L Przecież on ma papierowy pancerz, wiesz jak go łatwo przebić.
Dobra, polec. Ale kurde, nie...
W M trzy L to wszystko wchodzi.
Ja...
Dobra, chodź, jedziemy do przodu.
Jakie ja miałem przecież ty, jakie ja mam działo, jeszcze nie mam ostatniego.
Tam jeszcze M osiem A jeden chyba został.
Ty, ale nie całkiem do przodu, bo wiesz jakie mamy radyjko słabe. To jest dopiero...
Tam jeszcze jeden niszczyciel chyba siedzi.
No to nie ma tym bardziej. O widzisz? Mówiłem, nie jest na hama.
Ale chyba bez... weszło bez tego. Chyba tylko dwadzieścia ileś mi zabrał, więc spoko.
To jednak jedziesz na wabika. No w sumie ta, idioci kampią, no to nie ma co brać przykładu, no.
No. Jedyne co szybko robi ten, ten, ten Francuz, to się szybko obraca, co jest dosyć spoko.
O, ale od piątego już będzie taki raj, że działo już będzie też fajne. A, weź go zabij, będziesz miał dwa fragi.
Nie wierzę, nie przebiłem go. Dobra.
To ja może... O, brawo, Yeti.
Ciekawe ile expa wejdzie, bo jest potrójny, nie?
Dobra, amerykański, to był, to był amerykański i se kampił idiota.
Jeszcze niszczyciel czołgu to był.
Ja... Ty pewnie dostaniesz, kurde, z, z tysiąc, a ja będę miał sześćset. Bo masz dwa, dwa fragi i chyba więcej uszkodzeń niż. A ja ci, jakie głupki, kampią i się cieszą.
Nie, teraz już jedziemy na, na bazę.
Ja pomogę, ja pomogę, bo z takim działem to dużo...
B K osiem.
O.
osiem mu zostawiłem.
Kurde, co to za czołg był? Francuski, jakiś tam ruski?
To był, to był radziecki.
A to cienki pewnie, ne?
T czterdzieści sześć. Koleś pewnie chce do K W jeden dojechać.
A my jeździliśmy innym, ne?
Nie, tym je, ja tym jeździłem, nie wiem jakim ty.
A, chyba ja, nie pamiętam. Był tam taki, co czterdzieści pięć na godzinę jeździł. A na chociaż te
Ja bym jeszcze tego jednego czołga znalazł, zamiast kapować bazę, ale...
sto dwadzieścia tysięcy, sto dwadzieścia uszkodzeń, kurde, ma czwarty tier, a Francuz pięćdziesiąt coś. Nie wiem, jakim kurde nabyć piętnaście tysięcy, ne?
No.
Co, ktoś w ciebie nawala?
Nie, ostatni czołg został i go teraz będę szukał.
A jedno można przyznać, że ciężko przebić te Francuzy, ne?
No ja mam połowę H P, więc...
Nie jest źle. O, jest. Ja jedę, ja jedę na to.
No. Nie przebiłem go nawet.
Kurde, gdzie ty stoisz i go przebijasz? Ja też chcę. O, już to się rozwalił.
Dobra, padł.
I będzie good game, ktoś napisze, a jednak nie. Wszyscy poważni, sztywni chłopacy.
tysiąc siedemset siedem...
Tysiąc sto... A ja mam tylko tysiąc pięćdziesiąt sześć, co za pitol.
tysiąc siedemset ten. Jestem po, podjarany.
Nie może... Ja ten ile expa dostał. Kurde, pitol jeden, też tak chcę.
Jeszcze dziesięć tysięcy potrzebuję i będę miał
O, dostałem, otrzymujesz...
tego B... B D R G jeden B, cokolwiek to jest rzeczą.
I to... Ty, o, wyobraź sobie, że otrzymałem status elitarny, nie ogarniam tego. Tak szybko?
Elitarny, no jak sobie wszystko odblokujesz w czołgu, to
Nie mam właśnie wszystko odblokowane, sobie wyobraź. Czaisz?
wszystko, wszystko masz odblokowane, ale...
Nie mam. Nie.
<laughs> Ale daj mi powiedzieć.
W tym czołgu? W tym, ale w tym czołgu nie mam wszystko odblokowane. Czaisz?
Ale kupione czy odblokowane? Bo to jest różnica.
Nie mam wszystko ani odblokowane, ani kupione. Wszystkiego nie mam. Czaisz?
I ci ustawiło, że masz elitarny?
No, też tego nie ogarniam. Beka, ne?
Dziwne. No.
Zazdrościsz?
Tak.
Dobra, jedziemy do kolejnej bitwy, co?
Nie wolno zazdrościć.
Ja sobie teraz pojadę Japończykiem.
Ty, a będziesz kupował radio za siedem tysięcy expa, czy wolisz już na czołgach zbierać?
W Japońcu?
Nie, we Francuzu. We Francuzie.
Właśnie nie wiem, dwa tysiące expa do, do radia jeszcze potrzebuję.
Nie, ja nie biorę radia. Tym szybciej wbiję dużym.
Ale kurczę, czterysta, czterysta metrów więcej zasięgu ma.
I chcesz się męczyć dalej potem?
No w zasadzie chyba nie.
No dobra. Tak czy owak, ja dzisiaj chcę Francuza odblokować piątkę, to będę nockę dzisiaj robię.
Okej.
Bierzesz Francuza jeszcze raz?
Mogę wziąć.
A to dawaj.
Ej, nockę dzisiaj robisz?
No, dzisiaj jo.
Hmm, interesujące.
Kurde, ma...
Interesująca propozycja.
Czwarta, czwarta, o czwartej chyba skończy.
Ej, znowu jesteśmy pierwsi, beka.
No, o czwartej chyba skończy dzisiaj pykanie.
To chyba z tobą zostanę. Zobaczę, jak ja długo wytrzymam.
Ja to mogę siedzieć nawet do siódmej, ale później będę zla-, zlagowany.
A do której możesz gadać?
Nie, niedługo, do dziesiątej, bo mama będzie spała i za głośno gadam.
No to luz.
Nawet jak ci krótko mówię, to mam ro-, roznośny głos.
To dwa odcinki spokojnie nagramy.
I potem o wpół do dziesiątej lecę. Z berylkiem, nie berylkiem. No, do dziesiątej możemy na coś pogadać, nie?
W, ogó- w, w ogóle beka, ja dzisiaj taki wkurzony jestem.
Dobra, ja tutaj... No.
Bo, bo nagrałem tego Battlefielda trójkę i chciałem wrzucić.
Ja wczoraj chujem.
I kurde, pisało mi, i pisało mi, że będzie wrzucać tysiąc dwieście, tysiąc dwieście osiemdziesiąt minut ten film.
Nie wyszło.
Czujesz to? Jaki inter, jaki, jaki przesył miałem do dupy?
To już, to już jedenaście godzin. jedenaście godzin prawie. No jedenaście godzin będzie ponad. No bo dziewięćset minut to jeszcze...
Jaki przesył do dupy miałem?
Nie, dłużej. Ty. trzysta minut to jest pięć godzin, no to kurde jaja, nie?
No.
To by ci wysyłały gdzieś siedemnaście osiemnaście godzin sobie wyobraź.
No, beka.
W ogóle YouTube dzisiaj mulił, ja resetowałem modem, to trochę odmulił, jak sobie nutę chciałem puścić. To mówisz,
Jutro będę musiał to wysyłać. W ogóle, w ogóle zwałem, mam, kurczę, wsadzi, wsadziłem wczoraj odcinek wczoraj?
to mówisz, że do...
Wczoraj? Nie, dzisiaj przesyłam, wczoraj, wczoraj nagrałem, dzisiaj przesłałem. Przesłałem y, odcinek z jakiejś tam... Ty wiesz, co to jest za gra Company of Heroes, nie?
No.
No, to ja to wrzuciłem.
Podobna do Warhammera jest.
I kurczę, dzisiaj w jeden dzień dwadzieścia pięć wyświetleń tego jednego odcinka i zwałem mam.
O.
Pierwszy raz widziałem, żeby na moim kanale ktoś, ktoś tak...
Kurde.
Żeby jakiś film tyle wyświetleń dostał w ciągu tam, nie wiem, piętnastu godzin.
No bo ta gra jest znana, to wiesz. Jedna z lepszych gier tak naprawdę strategicznych, nie?
No, grafika, nie?
I, i firma jest, firma jest bardzo dobra.
Jak na dwuty... Chyba w dwa tysiące piątym roku wydana gra, grafika jak ciśnie jeszcze, nie?
No, daje radę, no. W niektórych z tego roku to była grafika pikselowa dwa D. Teraz też w tym World of Tanks to jest dwa D zmieszany z trzy D.
Mówisz pewnie o teksturze trawy, co?
I o czołgu, takie kropki są. Kompania Braci też dwa tysiące piąty rok, a też przecież i osiem też była dwa D z trzy D, piksele było widać, nie?
Ten, ten...
No co mówi, mówi na przykład, mam sokoły wzrok, nikt mi się nie schowa, a burek jakby filmiki były. Ty, ja wiesz, że Superman oczami wszystkich zabija.
E, ten cień, ten cień na czołgu w tym, w World of Tanks, to mi trochę przypomina OpenGL-a, jak na przykład był w...
No to rodzaj grafiki, nie?
No.
Sterownik to jest OpenGL, nie? Sterownik taki. Jak, jak się nie mylę, ale myślę, że się nie mylę.
Bo pamiętam, że grałem w ten, w, w I U dwa Szturmowik i tam było do wyboru albo, albo grafika z OpenGL-a, albo z, z Directa, nie?
No, no.
I wtedy jak odpalałeś OpenGL-a, to właśnie tak wyglądała, tak wyglądał cień, nie? W takie kropki jakby maciupkie.
No to to są piksele typowe, no. Kropki to są właśnie piksele. H D na przykład nie masz.
Fuck, to są dwie Matyldy.
Nie masz kropek. Kurde, atakują bazę. Dobra, jadę na Wabika.
Ja jadę na bazę naszą. Zobaczę, co tam siedzi.
Ej, no to po...
A nie, tutaj. To jest inny tryb.
Ja na Wabika jadę.
Na Matyldy? Nie idź na Matyldy. Ty ich nie przebijasz.
Czemu?
Nie przebijesz ich.
Myślisz? Mówisz?
No. Przecież one z przodu chyba tam siedemdziesiąt ten...
Czy...
siedemdziesiąt centymetrów, milimetrów pancerza mają.
Kto to dzwoni?
Ty, ale kurde, no. Jak ty byś szedł, to ja bym się przeszedł, ale tak to ja nigdzie nie idę.
Ja nie mam kasy. Za tydzień będę miał kasę dopiero.
No ja w sumie też. Ja w sumie też tak kasy nie mam. Ale będę na żebraka szedł. Żwała jest. Do Krakowa to już blisko, nie? Ty masz bliziutko.
No.
Ale potem po nocy wracasz. Nie wiadomo jakim.
Mhm. Nie wiem, ja z nim tam dużo nie gadałem, tylko go kojarzę, kurde, po wyglądzie i tyle.
Ja też tak dużo, ale spoko jest. No chodź tu, chodź tu. O, zaraz czołg rozwalę, chyba drugi. Kurde, ale rzeżę mam dzisiaj. Piłeś nie jest. Dobrze mówię? Piłeś nie jest.
Tak.
On myśli, że mnie szybkością przy... pokona, nie? Co za głupek.
W ogóle cię przebić chyba nie może.
No nie.
Ha, beka.
A ja go tylko przybijam. O, już też go rozwalił. Widzisz, Francuz to Francuz, nie?
No.
Beka jest. Ciekawe ile expa dostałem. O, czterysta trzydzieści dziewięć, strzelec wyborowy.
dwieście osiemdziesiąt ja.
Bierzesz Francuza, czy już ci się znudził?
Nie znudził mi się, ale bym wziął coś innego.
No to ciśnij Francuza.
Japońca bym wziął.
Jak przegramy Francuzem, no to jedziemy... Albo dobra, dobra. To ja biorę K W wtedy i jest. Dalej.
Spoko.
Se, se pokampię trochę teraz.
Dobra, będzie ostatnia bitwa i zakończę odcinek i wtedy zaczniemy kolejny odcinek. Nie chcę, żeby te odcinki jakieś takie za długie były. Bo potem te...
Ja, bo później przerabiasz, nie przerabiasz, nie?
Bo potem... No, a poza tym jak jest za długi odcinek, to nikomu się tego nie chce oglądać.
No, no.
Szymon się odezwał, jak ja zwołam. Przyjaciół szuka. <laughs> Zostaniesz moim kolegą? Ja nie żartuję, ale tak na poważnie. Jak już nie ma, nie ma ochoty na takie rzeczy. Szymon. Ty, w sumie byśmy mogli iść, ale to nie dzisiaj.
Ja idę za tydzień, bo jeszcze Monika, nie? Mi męczy dupsko, żebym poszedł z nią.
A miałeś niby teraz iść, nie?
No tak, ale kasy nie mam.
Hmm.
I za tydzień idziemy, i za tydzień idziemy i będę wszystkich z roku wkręcał, że...
Ja, bo...
Znaczy będziemy wkręcać wszystkich z roku, że Monika to jest moja siostra.
A, inne nazwy.
Tylko, że mamy, tylko, że mamy innych tych, innych, innych, inne matki.
Rodzice.
Mamy tego samego ojca, ale mamy inne matki.
Inne matki, a... Aha, spoko. I kto to wymyślił?
Ciekawe, ile osób się wkręci.
Ty?
Co?
Kto to wymyślił? Ty czy Monika?
I ja wymyśliłem.
Hmm, a kto inny? Łukasz we własnej osobie. No i nie jest na pałę, jak ty to lubisz, bo trzymają z za łatwą. trzysta dziewięćdziesiąt uszkodzeń najmniej, no to wiesz.
Ale ja jadę Japońcem, a Japoniec jest zajebisty czołg.
Japoniec zajato.
Jak oglądałem ostatnio takiego kolesia, nie? Bungo się nazywa. I mówił, i mówił o tym z dziewiątego tieru japońskim, tym S T B, S T B jeden?
Bungo, bungo.
Chyba tak. To mówił, że to jest jeden z lepszych czołgów średnich, nie? W ogóle w grze. I że wszyscy cisną, że go chcą mieć.
No w sumie ile ci się ładuje teraz działo?
Co?
Ile ci się w Japońcu działo ładuje?
trzy osiemdziesiąt pięć. Prawie cztery sekundy.
I ile ma, ile ma uszkodzeń najmniej? Najwięcej znaczy? Od najmniej do, do najwięcej?
Uszkodzenia sto trzydzieści, penetracja sto pięćdziesiąt pięć.
sto, sto trzydzieści pięć maksymalny uszkodzeń, no?
Tak.
To jest trochę słabo. Ja Churchille miałem też... Nie, w sumie Church, i Churchille miałem duże. No w sumie dobrze jest. Częściej zadaje obrażenia, ale penetrację ma trochę słabą, no.
No ja mam penetrację całkiem spoko, sto siedemdziesiąt siedem, no to ej.
Ja mam tutaj... Ja mam ponad dwieście i też mi nie przebija czasami. Ja, ale na Japońcy się nie sadzę. Może kiedyś pomyślę.
Japońcy są super, uwierz mi.
W końcu to Japonia, nie? Byle gówna nie robi. Dobra, czas mu za zabrać. Kurde.
Fuck.
I piętnaście sekund...
Co, padłeś? Jezu, już myślałem.
Nie, piętnaście sekund ładowania, nie?
Uszkodzili ci działo?
Nie, mówię, że piętnaście sekund normalne ładuje, nie?
O lol. Ale jaką on tam ma penetrację w ogóle, nie?
I nie przebił, co za co... Koniec. No i działo mi uszkodzili. Ja nie mam do naprawy. Dobra, padnę zaraz. Nie mam radyjka dobrego. Trudno.
To się wycofaj.
Nie zdążysz.
Dobra, coś tu...
A cicho, jeszcze żyje.
Coś tu widzę. O! Będzie frak. A nie, kurde, zabrali mi.
No, znowu ktoś był szybszy. Helikat jakiś.
A te dwójka, ja stąd spierdzielam.
Helikatem na lajcie bym przebił. Bym go wyprzedził.
Ha, Hellcatem.
No, helkatem na lajcie, nie? No i piękny.
Co?
Jeszcze cię podjarał, nie? Farta miał.
Jednym strzałem? Przecież ja miałem całe H P.
Czas.
osiemset dwadzieścia H P mi zabrał jednym strzałem.
Ale podjarał cię, nie?
Nie, no wybuchłem od razu, no ej. Jaka beka.
Widzisz. Szczęście chyba.
No bez przesady, osiemset dwadzieścia H P jednym strzałem, no.
Albo, albo jak, jak...
Kurde.
<laughs> Wiesz, podpalenie plus damage, a K W, jaki, jak to ci za, zabił w ogóle, jaki czołg?
K W jeden S.
To trochę za dużo.
No właśnie.
No trochę dziwne trochę.
Może dwóch strzeliło w tym samym momencie i to się zebrało.
Może...
Damage.
No, możliwe, albo haki.
Ja nie mogę jednym strzałem.
Kurde. Zero przy biczach, K W i S.
Ja mam przynajmniej jednego fraga, zobaczymy jak u ciebie to będzie. O, a te dwójka jedzie. Przebijesz to?
Wątpię.
Z boku?
Przy, przy moim szczęściu?
sto pięćdziesiąt trzy, dawaj.
Kurde, za wysoko działo mam na tej górce. W ogóle w czołg nie mogłem wymierzyć.
Życie.
I noby kurde kampią, jak to oni, nie?
Ale bitwa wyrównana, widzę.
No, ale kampią włosy. Włosy.
I Hellcat, oczywiście najwięcej fragów.
O, wziąłem cios, wow. Ja, bo radyjko dobre ma, no.
Nie wiem, ja mówię, ty masz Hellcata, to ja chcę mieć Jacksona.
Szalony Johnny. Kurde, już miałem rozwalić.
Hehe. Padł.
To, to jest artyl-, artyleria?
E, T czterdzieści dziewięć, nie, to cię niszczyciel rozwalił.
A, to jest kurde taki cienki i mnie, mnie rozwalił. W sumie miałem sto P Z, a niecałe, no to spoko.
No dobra, to się żegnamy. I zaraz będzie kolejny odcinek.
<laughs> Spoko.
Cześć, do zobaczenia i do zobaczenia za chwilę, o. Tak.
No, dobranoc.
<laughs>
<laughs>